Witajcie, szanowni państwo. Jest osiemnastego marzec. W Polsce kwitną krokusy, życie budzi się, wiosna za progiem. Natomiast u naszych sąsiadów w Ukrainie trwa wojna, którą rozpętał prezydent Rosji. Życzę wam, sąsiedzi nasi, drodzy Ukraińcy, by jak najszybciej zakończyła się ta wojna, byście mogli cieszyć się uprawami i życiem, wolnością, wolnym krajem. W tym odcinku zaprezentuję odmiany pomidorów, które niestety pochodzą z kraju najeźdźcy, z Rosji. Kupiłam je w ukraińskim sklepie internetowym w listopadzie, razem z nasionami arbuzów. Mam je, więc je wysieję, tym samym muszę pokazać. Przyznać muszę jedno, że opakowania robią wrażenie. Zaczynamy. Pierwsza odmiana. Morski konik. Ja w tej chwili pokażę odmiany, a później przejdziemy do komputera, gdzie będzie opis przetłumaczony. Orli dziób. Ośle uszy. Taka zwierzęca seria. No cóż, to był czas, kiedy handel kwitł. Jak między wszystkimi narodami świata, przynajmniej większość, między Rosją a Ukrainą. Teraz się wszystko zmieniło niestety. Seria zwierzęca. Czarny kot. I to by było na tyle z serii zwierzęcej. Teraz kolejne odmiany. Syberyjski malachit. Kolejna odmiana. Czekoladowe cudo. Przyznać muszę, że opakowanie robi swoje. Taka seria. Kolejne pomidorki. Oczy czarne. Wyszłam na dwór, na zewnątrz, by tutaj kolorystykę oddać bardziej tego, co jest widoczne na opakowaniu. Bo w rzeczywistości zobaczymy, co z tego wyrośnie. Kolejne. Różowy miód. Kolejna odmiana. Gorące węgle.
Babci sekret, babci tajemnica. Oraz ostatnia odmiana ze sklepu ukraińskiego internetowego. Przycisk. Oprócz tych odmian mam jeszcze odmiany kupione w zeszłym sezonie na Allegro. Również od wschodnich naszych sąsiadów. Zastanawiam się, czy teraz nie pokazać tamtejszych odmian, zanim przejdziemy do domu, do opisów. Chyba tak. Za chwilkę pójdę i przyniosę. A jest tam jedna bardzo fajna odmiana. Poczekajcie. Oto zeszłoroczne zakupy. I ten pomidor mnie bardzo interesuje. Czy taki wyjdzie w rzeczywistości? Zielony tygrys. Rok temu wysiałam go, ale mszyca zdziesiątkowała mi sadzoneczki. Niedopilnowane były. Po prostu. I nie doczekałam tego pomidorka. Nasiona na waciku namoczyłam tej odmiany. Zobaczmy, czy coś wykiełkowało. Trzy dni temu to było zrobione. Mamy piątek. O tak, coś się zaczęło dziać. W środę było namoczone. Widać? Widać. Wykiełkowało w jednym, w drugim się też coś dzieje. Czyli do ziemi będzie trzeba dać. Okej. Proszę, kolejna z odmian. Bolszoj połosatej kaban. Dosyć kolorowa skórka. Ale wiecie co Państwo? Jest taki kanał. Nazywa się Tomatinka i tam pani wielką ilość odmian pomidorów uprawia. Ostatnio, czy przedostatni jej film pokazuje odmiany, jakie będzie uprawiała. I tam ma podobny, podobną odmianę. Pewnie to nie jest to samo, ale możecie zerknąć. Tomatinka. Kolejna odmiana. Intryga. Tak z wyglądu niczym się nie różni od klasycznych pomidorków. Kupiłam go pewnie dlatego, że był pochodzenia wschodniego albo wyróżniał się czymś tutaj szczególnie.
dla danej odmiany jakimiś tam parametrami. A proszę bardzo, amerykański siny, czyli fioletowy prawdopodobnie. Tak, a tu mamy czarne oczy. Kolejny. Czarny ruski. Czarny Rosjanin, zdaje się. Dajcie spokój. Kto by pomyślał, że wojna będzie? Dajcie spokój, to jest nie do ogarnięcia. Mam wyrzuty sumienia, że się cieszę z tych upraw moich. Wiem, że niektórzy z Państwa na pewno też. Ale to jest straszne. Tylko że żyć trzeba nadal, jak możemy. Pomagajmy finansowo, gdzie się da, czy darami. No naprawdę, tragedia. Kolejna odmiana, Sunshine Blue. Tak jak mówiłam w przypadku tego pomidorka, te inne też wysiewałam, ale mało co miałam w ogóle z pomidorów. Zaraza ziemniaczana się rzuciła. Winogradnej, Niebiosa Oregona i Dziad Mróz, Diet Moroz. I na temat tej odmiany powiedzieć Wam muszę, że bardzo nam nie smakowała. Jest rzeczywiście wczesna, ale ma bardzo twardą, grubą skórkę. W smaku nie powala, wręcz po prostu taki sobie pomidor. Ale gdybym dostała go w zimę zamiast tych marketowych, to bym się na pewno zachwycała. I tu był tomat hurma. Tu nasion nie mam. Tu jest dalej tr-, trufel czarny. Aha, i tomatinka. Widziałam, że ma też tą odmianę. Tomat, pomidor. Cudo świata. A dalej nasze krajowe. No. Tak się prezentują odmiany. Pewnie wszystkich nie wysieję, będę się starała, ale pomidorami zajmuje się Dar. Moja druga połówka. Będę pilnowała, by nie pomylił fiszek podpisów. No, przechodzimy do domu, do tłumaczenia. Takiego szybkiego.
I co dodamy? Chwała Ukrainie, wolna Ukraina, niech zwycięży wolność. Po prostu. Co tu dużo mówić. Trzymajmy kciuki, kurde, trzymajmy. Bo to może i nas dosięgnąć, a może i nie. I tak dalej. Trzymajcie się, idziemy do domu. Trzymajcie się, Ukraino. I wiecie, co wam powiem? Będę dbała o te pomidory, będę zbierała nasiona, bo tu nie wszystkie są z Rosji. Bo wiecie co, przez pewną chwilę miałam w głowie takie coś, to głupie może, że niech to się w diabły zmarnuje, bo pochodzi z kraju najeźdźcy. Ale to jest bezsens tak myśleć, no. Tym bardziej, że są i dobrzy, i źli Rosjanie, tak jak i w każdym narodzie, Holender. Aha, słuchajcie, jeszcze jedno odnośnie tych kodów. Jest bojkot, prawda, tych pochodzących z Rosji od cztery sześć zero zaczynających się do cztery sześć dziewięć, zdaje się. Słuchajcie, ale ja tu mam kod, który zaczyna się siedem dziewięć trzy i jego nie ma nigdzie w klasyfikacji w tabelach. I nie wiem, co o tym sądzić. Gdzieś coś się doczytałam, że to jakieś indywidualne są nadawane, czy coś w tym stylu, ale nie wiem, jak to mam rozumieć. I seria ta sama nasion, prawda? Morski konik. Nasion jest niewiele. Nie wiem, jak to będzie z kiełkowaniem. Zobaczymy. Do metra osiemdziesięciu wysokość. Proszę sobie pauzę zrobić i czytać. Nie chcę przedłużać filmu. Kolejna odmiana. Ośle uszy. Tak, wszędzie identyczna ilość nasion. Karmazynowe uszy osła. Do metra siedemdziesięciu wysokość osiąga. Robimy pauzę, przypominam. Orli dziób. A właśnie, na kanale Tomatinka w siedemnastej minucie siedemnastej sekundzie jest podobny kształt pomidora, tylko w kolorze żółtym. Zobaczcie sobie proszę. Z ciekawości. siedemnasta minuta, siedemnasta sekunda. O prezentacji pomidorów film. Czarny kot. A swoją drogą zwrócić proszę, jak kolorystycznie wygląda w pomieszczeniu opakowanie, a jak na zewnątrz.
I czytamy. Syberyjski malachit. Czarne oczy. Tu nasion nie widać, są w papierowym opakowaniu. Proszę. I czytamy. Odmiana gorące węgle. Różowy miód. Część tych odmian pomidorów są malinowymi odmianami. Czekoladowe cudo. A tu również w opakowaniu papierowym nasiona. A wiecie co? I to jest ten numer siedem dziewięć trzy. Chociaż nie, nie ma reguły. W syberyjskim też nie. A tu druga wersja tłumaczenia. Tak elektroniczny tłumacz tłumaczy. I kolejna odmiana, tajemnica babci. Inaczej sekret babci. Niektóre pomidory z tych odmian, tfu, niektóre odmiany pomidorów do kilograma dochodzą wagi. Oraz przycisk, knopka, przycisk. Wielkie grona. Przycisk pomidorowy. Tych już nie będę tłumaczyła, może z czasem w trakcie wysiewu czy zbiorów, o ile wysieję. No nic, kończę ten odcinek, zapraszam na kolejne. Jeszcze będą jedne nasiona pewnego warzywa, owoca. Na razie kończę, pozdrawiam. Trzymajcie się. Magu, trzymaj się ty też. Pozdrawiam was. Przepraszam, że tak politycznie, ale nie da się inaczej w obecnej sytuacji. Wcześniej mówiłam, że niech nas, niech polityka zostanie na uboczu, że mamy pasję, ale to było wtedy, gdy nie wybuchła wojna na Ukrainie. No niestety. Do widzenia, pozdrawiam, cześć.